Przepiękna pogoda. Jest mgła. Wyjeżdżamy z Rudy Opalin. Noc. pięć sześć stopni.
Lekko w lewo.
A pan z map Google każe mi jechać lekko w lewo. Muszę go sprawdzić, czy nie kłamie. Bo ja bym wolał jechać prosto. Pięknie. No i oczywiście nie posłuchałem pana z map Google. Jadę na azymut. Mam nadzieję, że gdzieś dojadę.
Za dwieście metrów. Zawróć.
Chyba tutaj się kiedyś jechało. Ścieżką wzdłuż torów. Dobra. Tam jest most. Jest jakaś cywilizacja. Odkładam telefon, bo zaliczę glebę. Miałem rację. Jest jakaś cywilizacja. Chociaż kawałek. Jadę przed siebie dalej. Ostatni kilometr. Jechałem wzdłuż torów. I co oczywiście się mogło stać? Standardowo. Kiedy wyskakuje ci jakiś bieg, to znaczy, że masz coś w zębatce. Już powinno działać. No. Jest cywilizacja, droga. I za dziesięć minut będę na bazie. Pozdro.